Dopiero po przerwie bądźcie Państwo wtedy z nami, nasz numer zero siedemset i sześć ósemek.
W T K Soplica. Szaleńcza jazda. Gnasz do utraty tchu. Na skrzydłach wiatru. W T K Soplica. Bez granic. Ramię w ramię. Wypełnia cię euforia. Wszystko zostaje w tyle. To wolność. Poczuj ją. Poznaj jej smak. W T K Soplica. To jest jazda.
Czy wiesz, co dają twojej rodzinie żywe kultury bakterii? Zobaczcie sami. Nowy jogurt Danone Pyszny Plus ma teraz lepszy owocowy smak. A dzięki zawartym w nim przyjaznym i aktywnym kulturom bakterii, twój organizm funkcjonuje lepiej dzień po dniu. Pyszny Plus, by twoje ciało lepiej się miało.
Danon.
W najnowszym numerze Klaudii mamy sposób na celulit, skuteczne zabiegi, kosmetyki, ćwiczenia, przepisy gwiazd sceny i ekranu na popisowe wielkanocne dania. Jolanta Kwaśniewska zaprasza czytelniczki Klaudii na spotkanie. Ślub bez gafy. Odpowiadamy na pytania przyszłych nowożeńców. Chcesz pójść w ślady najsłynniejszych modelek, takich jak Claudia Schiffer czy Cameron Diaz? Wytnij kupon zamieszczony w tym numerze Klaudii i weź udział w wielkim konkursie na Miss Nivea. Bezpłatny dodatek, kabała perska, lekcja wróżenia z kart. Klaudia już w kioskach.
Mentos, the fresh maker.
Niekontrolowane rozmowy grupowe tylko w Plus G S M. Najfajniejsze z telefonem Nokia trzydzieści trzy dziesięć. Czatuj i korzystaj z nowych taryf.
O, ekstra. Nowe opakowanie. Warto mieć swoje pięć minut.
Dobre. Tym można się najeść. Warto mieć swoje pięć minut.
Chcesz?
Świeże pomidory, prawdziwe spaghetti, oryginalne przyprawy.
Nie wiedziałem, że to jest aż tak dobre.
Warto mieć swoje pięć minut. Winiary. Dobre pomysły, lepszy smak.
Wstrząsająca historia Polaka uwięzionego w Teksasie.
Cztery lata temu, prawda? Dowiedziałam się, że...
To był list, telefon?
Nie, nie, to był telefon. Słuchaj, Barbara, Rafał jest aresztowany. Ja mówię, za co? To jest niemożliwe. Ona mówi, słuchaj, on jest aresztowany za tak zwane molestowanie seksualne córki Bercji Alvarengi. Ja mówię, Chryste Boże, to jest niemożliwe.
Urzekła mnie twoja historia. Dziś o dwudziestej drugiej dwadzieścia pięć. W miasteczku każdy się czegoś uczy.
O czym dzisiaj było na lekcji?
O cudzołóstwie.
A.
A może to wcale nie jest test na ciążę, tylko na coś zupełnie innego.
Nie przerywaj, no.
Tata całuje mamę, mama całuje tatę.
Nagle pojawił się zwiastun nieszczęścia.
Zdechły kot.
Serial Miasteczko. Zaraz po Milionerach.